Czy można było inaczej zacząć, tak powiem, rządzenie po wyborach październikowych? No, trochę tak, bo i koalicja to pokazała. No jednak metoda zastosowana przez Bartłomieja Sienkiewicza w stosunku do mediów publicznych okazała się skuteczną, prawda? A w innych kwestiach, takich jak praworządność, tutaj niewątpliwie wzięły górę obawy przed naruszeniem czy ustaw, czy naruszeniem konstytucji. Prawo i Sprawiedliwość, gdy objęło władzę w roku dwa tysiące piętnastym, rzeczywiście też w ciągu pierwszych miesięcy podjęło działania, które oddały w ich ręce fundamenty ustrojowe w zakresie praworządności, takie jak Trybunał Konstytucyjny. Zrobili to z naruszeniem konstytucji. Już dzisiaj po tych tylu latach prawie nikt ich o to już nie pyta. Więc to są jakieś przykłady, smutne przykłady, ale świadczące o tym, że rzeczywiście można, idąc na skróty, często z naruszeniem albo z ryzykiem naruszenia e, przepisów prawa czy przepisów konstytucji, można osiągać nieco inne, powiem, z punktu widzenia polityki partyjnej lepsze efekty.